Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy nad jeziorem Turawskim w Turawie, właściwie obok Turawy. Tutaj dotarł nasz kamper i przyjechaliśmy sobie tutaj na weekend. No i tutaj będziemy sobie zwiedzać teren. Co prawda jestem tutaj pierwszy raz, drugi. Kiedyś tu byłem za dziecka, ale powiem wam, że fajnie. Ciekawe tu jest, miło, można spędzić czas. Pogoda dzisiaj dopisała. Rewelacyjnie. Odległość 1,5 godziny jazdy samochodem od Rybnika. No i tutaj stoi kamper. I my tu przyjechaliśmy. Stoi przy samej plaży. Mamy plażę. A tutaj przystań dla łódek na jeziorze Turawskim Dużym. Tak się to jezioro nazywa. Turawskie Duże. O, też tam na windsurfingach widzę pływają. Podejdę tam do tej bazy i zobaczymy co tam, jak to wygląda z bliska. O, tu są deski windsurfingowe, jakiś maczek mały. Także w sezonie na pewno się tutaj dzieje dużo. Na pewno tutaj uczą pływać na windsurfingu. Coś się rozwiewa teraz. Zaczęło troszkę wiać. Tutaj idę wzdłuż brzegu i tu jest właśnie taka jakby przystań. Są przycumowane łódki, jakieś rowerki wodne. Tutaj jest też jakiś, o, jakaś, nie wiem jak to nazwać, jakiś magazyn z łódek, kapoki. Chyba można wynająć łódkę. Tak to wygląda tutaj na Turawie, Turawskim Jeziorze. Turawa, miejscowość Turawa jest tam na wprost. No, także tu jesteśmy, to jest jakiś ośrodek stary, pokomunistyczny najprawdopodobniej. Domki są sprzedane. O, te domki są posprzedawane prywatnie. No i każdy tutaj ma swoją jakąś tam bazę.
No tutaj takie zejście do wody. Tutaj łódki wodują. To jest jakiś, wydaje mi się, że to jest jakiś chyba ośrodek żeglarski. Albo był ośrodek żeglarski. Infrastruktura jest wykorzystywana tutaj przez prywatnych. Tu jest jakiś hangar. No ładny ośrodek. Ładny ośrodek i można naprawdę tu spędzić fajnie weekend, żeby wyjechać trochę z miasta. To bardzo podobny jest nasz rybnicki ośrodek przy Zalewie Rybnickim, przy elektrowni Rybnik, ale wydaje mi się, że to tu jest dużo starsze i bardziej takie, to jezioro jest większe. No i więcej się tu dzieje na pewno. Zalew Rybnicki to jest taka miniaturka w stosunku do tego jeziora. No zobaczcie, tutaj same domki. Same domki kempingowe takie letnie, gdzie sobie ludzie zagospodarowali. Jest to teren bodajże Natura 2000. Zaraz zobaczymy, gdzie to tutaj pisało. Aha, to tam jest dalej tablica. Ale zobaczcie, tutaj, bo myśmy wjechali tu. I to ja wam zaraz tam pokażę. Ale tutaj widzę, że jest parking dla kamperów. Zobaczcie. I on jest po prawo. Ja się tam przejadę i jadę za znakami, za stanowiskami dla kamperów. Jak to tutaj będzie, bo może tu pójdzie rzeczywiście zatankować wodę i spuścić ten kibelek po prostu. O, tu jest ten plac. Tu jest plac. Jo, znajdź nas na Facebooku. Przystań Turawa, pole biwakowe. I tutaj widzę, że są działki. Tu jest wjazd. Piękny sosnowy lasek. Tak, i tu są, widzisz, działeczki. Są przyłącza do prądu, widzisz? Są skrzynki z przyłączem do prądu.
Zrzut tutaj nie ma żadnych.
No nie, zaraz zobaczymy, bo to tak nie. Zrzut to będzie gdzie indziej. O, tu mamy działki fajne. Także jest to tak trochę przystosowane. Tutaj jakieś solarne lampy, latarenki. No a zrzut to będzie tam przy tym budynku. Także zobaczymy przy tym budynku.
No ale fajnie, nie?
Co?
Fajnie taki las sosnowy.
No fajny, no. Fajny, bo jest cień.
Zobaczymy, bo tu już jest jakiś ośrodek, nie? Tam jakiś ośrodek z domkami. Ale tu będzie na pewno... O, tu jest WC, prysznic. WC, prysznic, tu masz wodę, widzisz? O! I tu jest chyba zrzut. Zaraz zobaczymy. Tak. I tu jest zrzut. Tu można ściepać.
Myślisz, że do tego?
Tak. To się otwiera i tam możesz do tego spuścić.
No to ja tu mogę za frajera przyjechać i to.
No myślę, że tak. No, tak to wygląda. Dlatego to jest, że pokazują, że kampery mogą przyjechać.
No ale widzisz, tu nie ma żadnej recepcji, nie ma nic.
Możesz z tą kasetą tu przyjść, nie?
No, to tak chyba zrobię.
No. No, a tu można wodę pobrać. Chyba leci. O! Leci woda. Także można zatankować kampera. Spokojnie. Co tu jeszcze mamy z ciekawych rzeczy? O, tu jest cennik. Tu sobie zobaczcie cennik. O, ile co kosztuje. Można sprawdzić. Przystań Turawa się to nazywa. O, i tu pisze, że jak przyjedziesz, to po przyjeździe zadzwoń. Ja w stopce pod filmem postaram się dać pineskę na miary. No, tak to wygląda. Także miejsce jest ok. Na jakiś taki jednodniowy, dwudniowy pobyt. Rewelacyjna miejscówka. Tam za tym laskiem kawałek, tam jest już jezioro. Także pobyt jest super. No, także widzimy, widzisz Artur, nie? Że idzie zrzucić, nie?
No ale wiesz, no nie ma tu żadnego płotu, teren prywatny, więc chyba można przyjechać i wrzucić.
No, ale to tutaj widzisz, to tu jest ten podjazd, widzisz, to tu jest zrobione, przysypane kamieniami, specjalnie zrobione, że tutaj możesz właśnie wjechać kamperem, zrzucić szarą wodę. Tylko z szarą wodą będzie ciężko, bo to nie, musisz trafić akurat do tego, no i tu można toaletę sobie zrzucić, nie? Możesz tutaj po prostu ten, bo to jest kanalizacja, nie? No. Dobra. Pokażę Wam, gdzie to jest. Jest rejon Opola, Krapkowice, Kluczbork i tu jest jezioro Turawskie. I teraz go powiększę. O, jest Turawa, tak. Tak. Także jezioro jest dość duże, a to jest tutaj w tym rejonie.
Także zaraz przejdę dalej do następnego ekranu i Wam pokażę. Pokażę na mapie, gdzie to pole biwakowe jest, gdzie można zrobić zrzut. Więc już Wam pokazuję. Tu jest to pole biwakowe w tym miejscu. I tam właśnie jest ten zrzut, który Wam pokazałem na filmie. I tam są stanowiska, gdzie można też stać kamperem. A tutaj, w tym miejscu my stoimy. Tu jest jeszcze taka wewnętrzna droga. I my stoimy tutaj nad samą plażą, także tam też jest możliwość, ale podobno w sezonie tam gonią. Nie pozwalają stawać, ale tutaj jak najbardziej i jest bardzo blisko właśnie do tej plaży, tu do ośrodka. Także bardzo fajnie. Tu jeszcze Wam pokażę może namiary współrzędne. Spróbuję na to kliknąć. O, jest. I teraz tutaj macie, to są współrzędne do przepisania, które możecie sobie po prostu wprowadzić do nawigacji i tam Was doprowadzi do tego miejsca. Na pewno fajnie. Podoba mi się tam i na pewno się Wam też będzie podobać. Idziemy na promenadę, ale jak jechaliśmy tutaj, to widziałem, że tu jest taki duży camping, także zaraz Wam pokażę ten camping przy Turawie i zobaczymy, jakie tam sceny. Widzę, że jest bardzo dużo przyczep. Nie wiem, czy to są całoroczne przyczepy, które tutaj zimują, czy to jeszcze sezonu nie zakończono. Zobaczymy. Także zaraz wszystko sprawdzimy. Że tutaj widzimy ten właśnie camping. Zaraz zobaczymy, jak on się nazywa. Ale z tego, co widzę, to on jest chyba camping Turawik. Turawik. Coś takiego. Już Wam pokazuję, gdzie jest to pole namiotowe Turawik. O, powiększam i mamy Turawik północny, północ, pole namiotowe i tutaj mamy to jeziorko z wyspą i tutaj ta zielona linia to jest ten deptak, po którym Was teraz oprowadzam, a tutaj jest to pole namiotowe. Także tutaj też można stać, no trzeba tutaj zadzwonić. Nie wiem, jakieś opinie tam nie za bardzo są o tym, że jest jakiś bałagan na tym kempingu. No ale wiecie, no jak się jedzie na jeden dzień, na 2 dni, to można sobie tam pozwolić na jakieś tam odstępstwa od reguły. No. Dobra, także ja zapraszam Was dalej na film. Aha, jeszcze namiary, już. Czyli mamy tutaj pyk i proszę bardzo, tu są namiary współrzędne, gdzie możecie sobie Wprowadzić do Google Maps i spokojnie tutaj dojedziecie na to pole namiotowe, które jest tu. O. Dobra, zapraszam dalej do oglądania. I tutaj jest, widzę, jest bardzo dużo przyczep, a tutaj z drugiej strony mamy jezioro Turawskie i tu mamy taki deptak. Także powiem Wam, bardzo fajna miejscówka. Także można na pewno tutaj skorzystać z miejsca, z placu. Zaraz dojdziemy gdzieś do recepcji i zobaczymy, ile to kosztuje. Tak, i tutaj właśnie jest ta plaża. I widzimy tutaj plażowiczów, jeziorko fajne, turawskie. No i właśnie ten camping, ale widzimy, że nie umiemy znaleźć recepcji. Wydaje nam się, że trzeba zadzwonić do, nie wiem, na jakiś numer telefonu i wtedy można dopiero tutaj sobie uzgodnić warunki chyba, bo nie wiedzieliśmy oficjalnej recepcji z cennikiem. Także jeżeli coś takiego znajdę, bo idziemy teraz deptakiem, jeśli coś takiego znajdę, to Wam zaraz pokażę. Tutaj dalej idziemy tym deptakiem i mamy dojść tutaj do placu zabaw, który jest z takim plażowym piaskiem i można tutaj generalnie z dziećmi się pobawić, samemu spędzić fajnie wolny czas. Już Wam to pokażę. I tutaj taka ciekawostka, że masz depozyt plażowy, gdzie możesz przechować sobie telefon i go naładować w bezpieczny sposób. Popatrzcie, ile tego jest. I możesz tu sobie jakieś rzeczy przechować, a jak potrzebujesz więcej miejsca, no to tu jest tak na te większe skrytki. No i tutaj płatność oczywiście wszystko kartą kredytową. Różne formy płatności. No tutaj kolejna knajpka przy promenadzie. I tutaj plaża z drugiej strony.
Bardzo fajnie. Blisko. Wszystko na miejscu. Tutaj kolejna lodziarnia. Proszę, żeby zjeść lody, gofry. Tutaj na pewno możemy się napić piwka. No powiem Wam, jest wrzesień i tu jest pełno ludzi. Pełno ludzi i ludzie korzystają. Zobaczcie tutaj ten deptak dalej. O, dalej idzie deptak, a ja idę do moich dzieci, które tutaj są z moim wnukiem i się bawią. Jeśli chciałbyś pomóc nam zwiększyć zasięg naszego kanału, bardzo prosimy o zasubskrybowanie, o wystawienie jakiegokolwiek komentarza. A jeśli chcesz jako pierwszy wiedzieć o opublikowaniu nowego filmu, naciśnij dzwoneczek. Oczywiście fajnie jest zostawić ślad w postaci łapki w górę. Także bardzo dziękujemy, a wśród komentarzy będzie rozlosowana nagroda i będzie to niespodzianka.